Cześć ludzie, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku z cyklu Uncharted. Część pierwsza, rozdział piąty, Forteca. Zaczynamy. Patrzcie. Nie przebrał się. A przebrałem go przecież w tamtym odcinku w inny strój. E, bo zdobyłem dodatek, nagrody, skórki i był przebrany, ale się przebrał z powrotem. Więc dobra, niech będzie w tym ubraniu. W tym ubraniu może będzie bardziej sprytny, bardziej wojowniczy, bardziej ogarnięty. Coś to da?
Nie no, bez żartów.
Pewnie nie, ale tak dla satysfakcji. Tutaj jest ten spadochron Eleny, naszej towarzyszki, więc musimy chyba do niej dotrzeć. W tym zamku, bo to wygląda na jakiś zamek. A, husiu, husiu. Poskakamy trochę, widzę.
Patrz przed siebie, nie w dół.
To będzie spadać.
O Boże!
Już widać, że to będzie spadać. I co, znowu liana? I znowu hop. Jest okno. To włazimy.
Ech, Bogu dzięki.
I co, i co? Tu nie ma nic. Rozglądam się troszkę, może jakiś skarb. Tu też nie ma nic. Ej, no co jest? Pozamykane wszystko. A, otwarte okno, więc nachodziliśmy się po zamku.
Nie no, bez jaj.
Dokładnie, bez jaj. Ale co, na dół chyba. No tak.
Rany, dopiero co stąd zszedłem!
<laughs> To samo prawie powiedziałem przed chwilą. Dobra. Troszkę spinania mamy na dobry początek. A teraz? Jak tam, żebym nie spadł tylko. Nie, no dobra, okej. Łap się. Kurczę, gdzie teraz? Tu jest okno, ale zamknięte.
Ech, muszę się przebić przez tamto okno.
Ale jest ta liana, dobra. A, okej.
Spokojnie, spokojnie, nie urwij się.
Uuu, będzie się chyba działo. O! A, czyli mamy tylko ten. Zaraz, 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 zaraz. Pomału, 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 bo mamy taki karabinek. Ale on się zastąpił za pistolet. I co teraz lepsze będzie? Dobra, zobaczymy. Skoro tyle było amunicji. Aha, no właśnie. No to macie granat, dobra.
O!
He. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Najwyżej się wrócimy zaraz. Skąd tak ładują? Z góry gdzieś? Gdzieś ładuje, ale go nie widzę. Dobra, przejdę dalej. Tam jest jakiś uparciuch. I tam był, widziałem go. Akurat się skończyło. Nie, dobra. Chyba nie ma sensu tutaj. A jest K, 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 B, K, A, K. O! Chyba miał granat w ręce. Tu jest jeszcze jeden.
Okej.
Jeszcze jeden gdzieś jest. Tam. Przez liście, przez liście. Dostał z liścia przez liście. Daj to. Dobra, zamienimy to z powrotem.
A, to się przyda.
Ty co masz? A tu jest szczelba. Nie, zostawię to. Eee, Zobaczę, co jest jeszcze z drugiej strony, bo tam tak jakby jest droga i tu jest droga i nie bardzo wiem, którędy iść. Nie, tu nie ma, tu jest zaślepione. Dobra, czyli tędy, na pewno tędy. O, tam jest ta wieża. Gdzie jest... O, na jednej nodze stoi, patrzcie. W powietrzu jeszcze, lewituje. Spoko. Tam jest ta wieża. Tu są schody, okej. O, o.
Tam jest!
Kurde.
Rwijcie go!
O, jaki byku. A daj to, może teraz to się przyda, bo tu ich jest dużo chyba. I blisko. Wow, wow, wow. O skurczybyki, co oni tam mają? Wow, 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 wow. Pomału. Odsapnij. Dobra. Udało się ochłonąć. Teraz można ich pomału tutaj... To tam jest beczka. Nie za wiele. Jeszcze. Chyba wszyscy, ale chciałem trochę amunicji pozbierać, ale nie widzę, żeby pozostawiali zbyt dużo. Dobra, coś mam przynajmniej do pistoletu. Tu jest, ale mam pełno już, okej. O, pobawmy się.
Co on robi? Patrzcie, patrzcie, coś się z grą porobiło. O, naprawiło się. Dobra, nie ma co się bawić. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Nie, tu nie. A brama zamknięta. Tam jest jakaś droga. O! Tu nie, tu łazimy w kółko. Schody, to chyba po schodach. I wieża, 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 wieża. No to dobra, to do wieży idziemy. Ale czy to ta wieża jest, na którą mamy się spiąć? Nie, jest spadochron tylko.
Ani śladu Eleny. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
Hmm, to jednak nie ta wieża. Lina. O kurczę. A, okej. Jest.
Elena? Co ona wyprawia? O.
Halo?
E. Buka Pintu!
Siapa ini? Bicara sekarang.
O cholera. Sialanlo! Cepatan buka pintu!
Ah, tai!
<laughs> To działa. Tam jest!
Na górze!
Obsadź K M! O rany.
O, o. Kłódka. Mamy nowy pistolet. Gdzie oni są? A, tutaj. Tutaj, tutaj, niech się rozejrzę. Jak sobie z nimi poradzić.
Cholera. Sami się wysadzają, to też dobrze.
To musiało boleć.
Dobry pistolet, trzeba mu przyznać.
A świetnie.
Tylko że mało amunicji. No i co, mam cztery strzały. Cztery strzały, ale już po bólu. Więc udało się. Jest. Jest uratunek. No pięknie. O kurde, znowu. Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, chyba tam w ten sposób to chyba go nie załatwię. Trzeba pomyśleć, bo tu jest droga w drugą stronę. On seriami strzela.
Okej.
Pomal... Pomalutku, pomalutku do przodu. Tak mi się wydaje, że w ten sposób. Kurde, teraz niepotrzebnie. Beczka jest. No właśnie. O.
Jak tam, bohaterze?
Wow.
Przydałby się tu polski hydraulik.
O tak. Tam chyba skarb był.
To szlag, skąd oni wyleźli?
O kurde. Oj, tu może być też ciekawie. Tam. Udało się, bo sami się załatwili w tym miejscu.
O, bracie, będzie bolało.
Pojedynczo, pojedynczo. Muszę być pewien celnego strzału, bo mam bardzo mało amunicji. A co mam jeszcze? A mam kałacha, ale skromnie, skromnie jest.
Widzę go!
Tam jest!
O! O! No i dobrze. Teraz może oni tu coś zostawili. Coś zostawili. Dobrze. Coś jest.
Widzę go!
Kurde. Ty! Gościu! A daj tą szczelbę. Na was to by tu było dobre, jakby teraz byście powychodzili, to bym tu miał. O, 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 o. I to, i szczelba. A tu jest co? Dwa naboje do szczelby. Shotgun, szczelba, jak zwał, tak zwał. Pozbieramy amunicję. No i piękności. I spacerujemy po wodzie. I teraz co? Do góry tutaj. Tam jakieś... Tam jakieś coś jest. To. Ale jak tam wleź? Po tych rusztowaniach może. Kurde. No którędy tam się dostać? Nie, na to nie chcę się złapać. No tu są jakieś te platformy, więc na to muszę jakoś wejść. Tylko którędy? Z daleka niech się przyjrzę. Może po tym. A, może po tym. O, dobra. A, tak, tak, tak. Coś w tym stylu.
No i wziąłem to niechcący, no niech już będzie. Tam jest. A jak tu iść? I tam też jest. A tam jest chyba przejście. Chyba trzeba odkręcić te maszyny, żeby wody naleciało, tak jak wcześniej to było. Uda się doskoczyć tutaj? Nie. Jakoś tam muszę wejść. A to drugie? Zaraz, tu są chyba niżej poopuszczane jakieś te, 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 te takie wystające kawałki. O, po tym, dobra. Nie. Świetnie. Tak jest i poszła woda. Poszła woda i teraz trzeba do drugiego się dostać i w tym drugim też y, odkręcić. Dojdzie wody i wtedy dopiero będę mógł dalej sobie to przejść. O, teraz dostanie. Wciągające jest to, muszę się przyznać. Ale ekspresem się poziom wody podniósł. No, niesamowicie szybko. No i teraz się udało. A tu co, tu co? A, a tu już kolejny rozdział. No dobrze. Doszliśmy do szóstego, także dzięki za ten odcinek. Zapraszam do kolejnego.